Jestem Gosia. Chciałabym pokazać, jak szybko zrobić serwetki świąteczne, które możemy położyć na parapet pod doniczkę albo pod stojak małej choinki. Okres przedświąteczny, nie wiem jak u Was, ale u mnie jest to czas ciągłej gonitwy. Myślę, że pół godziny małego relaksu nikomu nie zaszkodzi. W tym czasie zorganizujmy sobie z dziećmi takie małe zajęcia praktyczno-techniczne. To zabierajmy się do pracy. W celu zrobienia serwetek przygotowałam sobie filc czerwony, który będzie tą podstawową serwetką, filc zielony i filc biały, z którego będę wycinać choinkę i bałwana. Przygotowałam sobie jakieś pomponiki, gwiazdki, które jak już w pierwszym filmie widzieliście, na takiej taśmie są, można powycinać, są gwiazdeczki srebrne i złote. Na takich taśmach można również kupić. Widziałam właśnie takie Mikołaje, widziałam reniferki, też można je pociąć i ozdabiać serweteczki. Ja kupiłam z kolei sobie taki zestaw, w którym są bałwanki, choineczki różnego koloru, złote, zielone, srebrne, czerwone. Są również takie Mikołaje zrobione na złotym tle i jeszcze mamy takie złote całkiem Mikołaje. I to posłuży nam do przyklejania na tym filcu. Dodatkowo mam tu jeszcze kupione takie choineczki złote i granatowe. I tu są granatowe, o, pokażę. Mamy choineczki granatowe, tu mamy choineczki złote. To można też w supermarketach pokupować. Potrzebny będzie nam klej, którym kleimy. Możemy sobie też brokat ozdobić klejem dookoła i na to posypać brokat. Będą serwetki w ten sposób ozdobione. Oczywiście nożyczki, jeżeli będziemy wycinać, choineczki czy tamte bałwanki. I co? Przystępujemy do pracy. Podstawową rzeczą będzie najpierw powycinanie tej serwetki, żeby ona nie, oczywiście może być całkiem taka prosta, natomiast ja sobie ją ozdobię na rogach wzdłuż i tak jak dawniej uczono na zajęciach praktyczno-technicznych w szkołach, składamy sobie w ten sposób i możemy sobie tą serwetkę powycinać, robiąc takie jakieś esy, floresy i wycinając w ten sposób uzyskamy tą serwetkę ozdobioną na tych końcówkach.
Jeżeli chodzi o środek, to możemy również powycinać, niekoniecznie. I tu już mamy nie całkiem prostą, ale taką poozdabianą serwetkę. Jeżeli chcemy powycinać sobie dziurki, również możemy złożyć, żeby mieć symetryczne te dziureczki i możemy sobie czy tam trójkąciki powycinać, czy półkola i mamy jakieś tam powycinane. Czyli co? Zabieramy się do pracy, wycinamy sobie serweteczki, ozdabiamy i czekamy na efekt końcowy. To zabieramy się do pracy. Jeżeli mamy już wycięte serwetki, możemy przystąpić do ich zdobienia. W celu zrobienia choineczki z zielonego filcu wycinamy sobie prostokącik. Ten prostokącika będziemy robić choineczkę. Składamy sobie go na pół w ten sposób i najpierw wycinamy prosty pieniek, potem wycinamy sobie po linii prostej do długości pieńka. Odcinamy jak trójkąt, tylko nie do samego końca, zostawiamy sobie troszeczkę miejsca na ten pieniek, który prowadzi. Odcinamy trójkąt i teraz po mniejszym trójkącie, bo choinka coraz bardziej się zwęża. Znowu pamiętać, żeby nie do końca, odcinamy i ostatnia, najmniejsza część, taką krótką, małą choineczkę jest zrobiona. Jeżeli chodzi i takie potem możemy sobie już gdzieś na serwetce naklejać. Bierzemy sobie zwykły klej roślinny, taki dla dzieci. Smarujemy albo choinkę, albo serweteczkę i naklejamy choinkę. Każde dziecko może się pobawić. Jest to. Jeżeli chodzi o bałwanka, również najlepiej byłoby wyciąć sobie prostokąt.
I później mamy prostokącik, sobie wytniemy. I tak na okrągło, jakby bombki, takie kuleczki wycinamy. Bądź możemy same najpierw kuleczki powycinać. Nie musi to być tak od razu wycinane. Możemy sobie na przykład odrysować od jakiejś albo cyrklem, albo od pieniążki wykorzystać tutaj raz mniejszy, raz większy. I te bombeczki, te kuleczki bałwanka powycinać. Jak już mamy wyciętego bałwanka, to teraz możemy zrobić sobie jeszcze kapelusik. Również wytniemy sobie prostokącik. Też złożymy sobie na pół, żeby zawsze mieć tą symetrię. I wycinamy tu. Potem większe rondo. Mamy kapelusz zrobiony. Możemy położyć naszemu bałwankowi wielki kapelusz. Potem z brązowego filcu jakiś mały patyczek i mamy zrobionego bałwanka z patyczkiem. Jeszcze tylko pisakiem nanieść sobie oczy, buźkę, czerwonym nosek i możemy naklejać. To zabieramy się do obklejania.
I dodam, serwetki są gotowe. Możemy już je kłaść pod choinkę. Będą nam cieszyć oko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny mój filmik. Do zobaczenia.